Listonosz odciął głowę swojej dziewczynie, a później udawał swoją ofiarę przed jej matką. Dwudziestojednoletnia Phoenix Spencer Horn, pochodząca ze Szwecji, od dwóch lat była w związku z dwudziestosiedmioletnim Johanem Medvenem. Z pozoru tworzyli dobraną parę, jednak ich relacja była pełna kontroli i przemocy. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku mama Phoenix zaczęła otrzymywać od córki wiadomości, które brzmiały zupełnie inaczej niż zwykle. Kobieta miała złe przeczucia, które niestety okazały się słuszne. Dwa dni wcześniej Phoenix została uduszona i dźgnięta nożem ponad dwadzieścia razy przez swojego chłopaka, który następnie próbował odciąć jej głowę i kończyny. Johan spędził weekend jeżdżąc samochodem ofiary i korzystając z jej telefonu, udając, że Phoenix nadal żyje. W tym czasie obsesyjnie przeszukiwał także internet w poszukiwaniu pornografii i narkotyków. Ostatecznie mężczyzna przyznał się do winy i usłyszał wyrok dożywotniego pozbawienia wolności.